Mariusz, Grzegorz, z nami również Mikołaj.
Od urodzenia Mikołaj.
Tak jest, Mikołaj, który w czapeczce, bo dzisiaj jest przecież Wigilia sama. No i Paweł Szeląg, geodeta, firma Geotrans, który pomoże nam właśnie znaleźć ten południk, którego tutaj szukamy, który przebiega właśnie przez teren powiatu kartuskiego, a między innymi koło Mirachowa przez teren gminy Kartuzy. Paweł Szeląg, dodam, że Szeląg to była moneta zawkowa w trzynastym wieku, a jego kurs w tysiąc trzysta dwudziestym piątym roku to trzy złote czterdzieści dziewięć groszy.
I musisz dodać dobry Szeląg.
Dobry Szeląg.
Prawie tyle co paliwo, nie?
Paweł, powiedz, z jaką dokładnością uda się znaleźć ten, pomożesz nam znaleźć ten, ten południk, ale także jakiego sprzętu wykorzystujesz do tego?
Wykorzystamy do tego sprzęt yy, odbiornik satelitarny. Z dokładnością do centymetra wyznaczymy owy południk.
Czyli takich południków?
Wyznaczymy dwa punkty, bo jak wszyscy wiemy z geometrii, żeby wyznaczyć prostą, musimy mieć dwa punkty.
Czyli pokażesz, wyznaczam dwa punkty, które pokażą dokładnie, jak, jak przebiega przez całą kulę ziemską właśnie ten południk.
Przebieg południka osiemnaście stopni Długości geograficznej wschodniej.
osiemnaście stopni.
To trzeba też dodać.
No, to już tak dobrze nie wiem, ale wiem o tym, że przez Polskę przebiega dziesięć takich południków, oddalonych od siebie około siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów.
Może dlatego, że ci mędrcy też ze wschodu przychodzili, więc to, to, to ma jakiś związek.
No dokładnie. Południków jest takich przez Polskę przechodzi dziesięć na szerokości sześćset czterdzieści dziewięć kilometrów, bo taka szeroka jest Polska. Jest również sześć równoleżników, są one oznaczone numerami od czternastu do dwudziestu czterech, a my szukamy osiemnastki dzisiaj.
Osiemnastki, dokładnie.
Tak więc do pracy. Szukamy,
Czyli taki
Do pracy
żeby w tym miejscu pełnoletni, osiemnasty, szukamy, szukamy go, Grzesiu, żeby właśnie z tamtego miejsca chyba po raz pierwszy złożyć życzenia właśnie świąteczne.
pełnoletni, taki pełnoletni.
No, byliśmy na najwyższym szczycie, teraz będzie, będziemy na południku.
osiemnastym.
Tak jest.
osiemnaście.
Szukamy go.
Ile pracy, żeby znaleźć to miejsce do złożenia życzeń, jednego z dziesięciu, które w Polsce leżą, tych południków. Dodajmy, że tu właśnie przez gminę Kartuzy koło Leśniczówki w Mirachowie przechodzi ten południk, a kolejny dopiero gdzieś koło Słupska, więc no kawał drogi.
No kawał drogi, ale jesteśmy w takim miejscu, które chyba się kojarzy no, na pewno mieszkańcom naszego powiatu, powiatu kartuskiego, bo jesteśmy z tyłu za nami. Chłopaki szukają miejsca dokładnie, a kawałek dalej, dosłownie trzysta metrów dalej, mamy leśniczówkę, słynną leśniczówkę w Mirachowie, gdzie jest jazz w lesie, gdzie są imprezy, bardzo urokliwe miejsce, ale o tym miejscu też bym chciał powiedzieć, o tej okolicy, że dosłownie pięćset metrów stąd jest Ameryka. Ameryka, tak, koło Mirachowa jest Ameryka. No i kawałek dalej jest też Palestyna, czyli mamy takie miejsce, a dzisiaj Wigilia, czyli Wigilia jest na całym świecie, więc można powiedzieć, że mamy tutaj w zasięgu cały świat.
A dzisiaj Wigilia. Ale ja też myślę, że jak będzie naniesiony ten punkt tego południka, to tutaj będzie też nasz pan geodeta, pan Paweł Szeląg też go oznaczy odpowiednio. I myślę, że to będzie takie też bardzo fajne dla uczniów szkół pobliskich, że, żeby tu przychodzić, żeby, że po prostu będą mogli sobie robić zdjęcia, ale też, też taka forma nauki geografii, że tutaj właśnie przychodzi jeden z południków naniesionych.
No my naniesiemy w tej chwili palik, pokażemy, w którym to jest miejscu. No i później mam nadzieję, że będzie też zarządca tego miejsca, który postawi prawdziwą osiemnastkę.
Tak jest. Albo, albo władze tego terenu.
No oczywiście.
Bardzo fajny pomysł.
My rzucamy pomysł i myślę, że pomysł godny dalszej realizacji.
Dokładnie.
Kolejny fajne miejsce, kolejny fajna atrakcja, która jest na ziemi mirachowskiej.
Tak. Tym bardziej, że tutaj Paweł Szeląg naniesie, geodeta naniesie dwa paliki, które będą oznaczyły, oznaczały dokładny kierunek tego południka, żebyśmy już nie musieli błądzić, a z dokładnością co do centymetra.
Także zapraszamy też do lasów mirachowskich. Mamy Lubygoszcz, mamy leśniczówkę, mamy lasy pełne grzybów. No i kolejną atrakcję, czyli miejsce, w którym mamy nasz południk, Kaszubski Południk.
Południk. Kaszubski południk, dokładnie, tak można go nazwać. A my idziemy pomagać chłopakom, bo widać, że trzeba trochę tam, trochę tam przeczyścić miejsce, bo widocznie, widocznie nasz pan geodeta już go znalazł. Paweł Szeląg, yy, mamy ten południk. Udało się.
Mamy, udało nam się wyznaczyć, mimo ciężkiego terenu, jaki mamy tutaj, las i, i krzaki.
No bo widziałem, że jest problem też, żeby tutaj zasięg złapać, żeby połączyć się z wszystkimi satelitami, tak?
Tak, mieliśmy problem z ustaleniem pozycji. Yy, mieliśmy problem z ustaleniem pozycji ze względu na trudny, trudny tak, teren.
Zresztą dokładnie widać
Duży las, wysoki, dokładnie widać, <laughs> nawet tutaj nam przeszkadza.
drzewo.
Yy.
Słuchajcie, Kaszubski Południk. Piękna nazwa, Grzesiu. Ty to powiedziałeś pierwszy.
Tak jest, Kaszubski Południk. Myślę, że kolejna rzecz, która po nas zostanie.
Tak. I każdy teraz, jak będzie poruszał się tą drogą do leśniczówki w Mirachowie, tutaj właśnie mamy napis, nie dość, że jest tutaj punkt wyznaczony, to dokładny kierunek tego południka dzięki Pawłowi Szeląg Geodecie. Udało się to wyznaczyć.
Możemy się czuć jak osiemnastoletni odkrywcy.
Tak jest. osiemnasty południk jest koło Mirachowa, koło leśniczówki.
Czyli znowu jesteśmy młodsi.
Jesteśmy młodsi. Słuchajcie, punkt kulminacyjny.
O to chodziło.
Mamy to miejsce, z którego chcemy złożyć życzenia świąteczne. Tak jak rok temu na Wieżycy, dzisiaj przy osiemnastym południku na terenie gminy Kartuzy. Mariusz, od prawej strony, zacznę od ciebie.
Ja zawsze, zawsze e, miłości bliźnich e, i życzliwości e, najbliższych. I myślę tak, że e, spełnienia marzeń i niespełnienia obaw, bo czasy są bardzo e, niespokojne. I na końcu jeszcze po kaszubsku. Wsiedźcie go balnego na głedę, żeby wam wiedno belno szło.
Piękne kaszubskie przesłanie. Grzegorz, czy tamte życzenia się spełniły i jakie są kolejne?
No, e, myślę, że trzeba życzyć przede wszystkim czasu dla każdego i żebyśmy nauczyli się żyć trochę wolniej, żebyśmy obdarowywali innych ludzi tym swoim czasem, bo chyba jest taki dobrobyt, że jeżeli ktoś ma dwie ręce, to potrafi odnaleźć e, pieniądze, natomiast e, przede wszystkim czas, przede wszystkim zdrowie, spokój e, i takiego rodzinnego ciepła życzymy. E, kolejny rok przed nami, także wszystkiego belnego na te nowe gody.
Jak ktoś powiedział, jak się rano budzisz, otwierasz oczy, robisz sobie kawę, to już powinieneś być szczęśliwy, bo jesteś na tym świecie. Andrzej, mój sąsiad, też rok temu e, e, na Wieżycy, dzisiaj przy pełnoletnim e, południku. Co ty, czego ty życzysz najbliższym sąsiadom
Dosłownie teraz mi tak przyszła taka myśl. Spotkaliśmy się tutaj i ja w głowie mam coś, cały czas coś takiego jak cieszmy się małymi rzecz, rzeczami. Ale tu mamy Mariusza, który był bardzo długi czas redaktorem naczelnym Dziennika Bałtyckiego. Teraz stworzył własny portal. Grzesia Skrzypkowskiego, który stworzył <laughs> no niemałą rzecz, ale zaczęło się jakby od miniatury, tak? A skończyło się na czymś ogromnym, na gigantach wręcz.
na gigantach? Paweł, e, czego ty życzysz wszystkim wokół?
No, z uwagi, że tu kolega Andrzej troszeczkę szybko, długo, przepraszam, długo życzył, ja krótko, zdrowych, wesołych świąt.
Mikołaj, dzisiaj na pewno będzie dużo prezentów pod choinką, bo jest Wigilia.
Mi się, mi się przy, przypomniało, bo y, niedawno zmarły, ale znakomity y, aktor i satyryk Stanisław Tym, który zawsze mówi w takich okolicznościach, czyli przed y, świętami zdrowia, a resztę sami sobie wykombinujcie.
I to są święte słowa tak naprawdę. Na, na przebiegu lat można tylko właśnie tak na życie patrzeć. Ja tak samo, e, czego mogę życzyć? Po pierwsze podziękować, bo zobaczcie, i wystarczy kilka telefonów i można się spotkać, można w samą Wigilię, bo tak naprawdę przecież mamy już samo południe. Za chwilę, za chwilę Mariusz, Grzegorz, Andrzej, Paweł usiądziemy przy stołach z rodzinami, a jednak jest możliwość w tym pędzie tego życia, co podkreśliłeś, żeby zwolnić, jest okazja, żeby dwie godziny pójść do lasu, dać sobie pewne zadanie, spędzić miło chyba czas, bo tak można tylko powiedzieć.
Bardzo miło.
Znaczy, czy trafimy do domów, to pewności nie ma, gwarancji nie możemy dać żadnej.
No właśnie, ale po pasterce na pewno, po pasterce na pewno
Ale jest nawigacja.
Jest Paweł.
trafimy. Słuchajcie, ja, ja też życzę, ja też życzę wszystkim właśnie tego najlepszego, tego, żebyście patrzyli na mnie i widzicie, zobaczyli, że jest, można poświęcać czas drugiej osobie.
Jestem ja, trafimy.
Ja wam dziękuję, że poświęcacie mi ten czas, że prócz pracy zawodowej to naprawdę wystarczy tylko chęć woli, żeby na, pięknie się spotkać, porozmawiać. Patrzenia też na osoby młode, które, które są na, taką naszą przyszłością, nastolatkowie, które mają pewnie inny punkt widzenia niż my już dorośli, ale, ale mają dobry punkt widzenia. Często nie patrzą na jakieś rzeczy, które, które dla nas były wzorcem, ale oni patrzą w przyszłość i musimy o nie bardzo dbać. Tak, tak ja to postrzegam, dlatego życzę wszystkim, żebyśmy znaleźli ten czas właśnie przy tych stołach, ale żeby te dwa dni świąt również były okazją, żeby nie tylko wysłać te es em esy, które już dzisiaj mi przyszło kilkadziesiąt, bo tak naprawdę no nie jesteśmy w stanie wszyscy ich przeczytać, ale wystarczy, słuchajcie,
No ode mnie już nie dostaniesz, okej.
Nie ma to jak na żywo, bezpośrednio, tak jak my.
na żywo wsiąść do samochodu, pojechać do sąsiada, tak jest, i spędzić z nim miło czas.
Byle jakiego.
I jeszcze dla rodzin, żeby wyciągnąć właśnie w tym czasie kartony zdjęć, które od dziesięciu, kilkudziesięciu lat nie były nigdy wyciągane, a przy nich naprawdę można pięknie spędzić czas i posłuchać naszych przodków, nasze, nasze korzenie, to co jest dla nas wszystkich najważniejsze. Tak więc, panowie,
Wsiąść do samochodu byle jakiego.
jedziemy.
Dobrze, że nie sąsiad właśnie, bo sąsiad jest bardzo dobry.
Tak więc jedziemy do domu, żeby spędzić ten czas z naszymi rodzinami w spokoju przy świątecznej stole i choince.
Wigilijnym stole. Choince, tak jest.
Wesołych świąt.
Dziękuję wam, dziękuję wam, wam bardzo. Wesołych świąt.
Siedźcie gabalnego.